Zastanówmy się dzisiaj nad czymś, co po cichu, ale bardzo skutecznie kształtuje naszą cyfrową rzeczywistość. Mowa o bańce filtrującej. Zobaczymy, jak internet, który miał być naszym oknem na świat, zamiast tego zaczyna budować wokół nas niewidzialne ściany. Każdy chyba zna to uczucie, prawda? Przewijamy sobie media społecznościowe, patrzymy na wyniki wyszukiwania i wszystko zdaje się idealnie trafiać w nasze gusta, myśli, zainteresowania. Czasem aż strasznie trafnie, jakby algorytm potrafił czytać nam w myślach. No właśnie, skoro ten nasz cyfrowy świat jest tak idealnie skrojony, to warto zadać sobie pytanie, kto właściwie trzyma te nożyczki i co chyba nawet ważniejsze, jakie fragmenty rzeczywistości są odcinane, zanim w ogóle dostaniemy szansę, żeby je zobaczyć. Okej, to zanurzmy się w ten temat. Zaczniemy od samego początku, czyli od wyjaśnienia, czym tak naprawdę jest ten mechanizm, który z taką precyzją personalizuje nasz cyfrowy świat. A więc, co to jest ta słynna bańka filtrująca? Pojęcie to wprowadził aktywista internetowy Eli Pariser. W skrócie jest to nasza osobista cyfrowa przestrzeń, w której algorytm działa jak taki selekcjoner. Wpuszcza tylko te informacje, które jego zdaniem pasują do naszego profilu. I tu dochodzimy do kluczowego pytania. Jak to zjawisko prowadzi do tak potężnej polaryzacji? Otóż, kiedy jesteśmy otoczeni wyłącznie treściami, które potwierdzają nasze poglądy, zaczynamy odnosić wrażenie, że tak właśnie myśli większość, a to już prosta droga do głębokich podziałów i, niestety, do zaniku publicznej debaty. Ale żeby dobrze zrozumieć cały problem, musimy na chwilę zrobić krok w tył. Bo co ciekawe, filtry same w sobie nie są niczym złym. Wręcz przeciwnie, one wynikają z naszej fundamentalnej ludzkiej potrzeby. I to prowadzi nas do pewnego paradoksu. Pomyślmy o tym tak. Internet to istny ocean danych. Bez jakiegoś mechanizmu selekcji po prostu utonęlibyśmy w tym informacyjnym chaosie. Wyobraźmy sobie próbę podjęcia jakiejkolwiek decyzji, mając dostęp do absolutnie każdej informacji na dany temat. To byłoby po prostu paraliżujące. I tu właśnie tkwi sedno tego paradoksu i pytanie o naszą autonomię. Skoro filtry są nam niezbędne, żeby w ogóle funkcjonować, to jak to możliwe, że ta sama algorytmiczna personalizacja, która nam w tym pomaga, jednocześnie osłabia naszą zdolność do samooceny i podważa naszą wolność wyboru? Jak to działa w praktyce? No cóż, proces w założeniach jest całkiem prosty. Najpierw system zbiera o nas dane. W zasadzie wszystko, co robimy w sieci. Potem na tej podstawie buduje nasz cyfrowy portret. A na końcu podsuwa nam treści, które idealnie do tego portretu pasują, odcinając całą resztę. I tu trzeba podkreślić coś naprawdę ważnego. Ktoś mógłby powiedzieć, chwila, przecież ludzie od zawsze mieli skłonność do szukania potwierdzenia swoich racji. To prawda, ale to jest coś zupełnie innego. Stronniczość potwierdzająca to nasz wewnętrzny błąd poznawczy, a bańka filtrująca? To narzucony z zewnątrz niewidzialny system, którego nie możemy uniknąć. I właśnie ta różnica sprawia, że jest to zjawisko tak nowe i powiedzmy sobie szczerze, tak problematyczne.
Dobra, to przejdźmy teraz do tego, jakie są realne koszty życia w takiej idealnie dopasowanej, ale jednak odizolowanej przestrzeni informacyjnej. To zdanie doskonale oddaje istotę problemu. Algorytmy nieustannie wzmacniają nasze przekonania, które już mamy, sprawiając, że stajemy się coraz bardziej zamknięci na alternatywne punkty widzenia. To jest rodzaj indoktrynacji, w której jesteśmy jednocześnie i propagandystą, i odbiorcą. Konsekwencje tego są naprawdę poważne. No bo jak mamy krytycznie oceniać własne poglądy, skoro system aktywnie chowa przed nami wszelkie kontrargumenty? Nasze krytyczne myślenie po prostu zanika. Zostajemy zamknięci w takiej intelektualnej samotni, która, jak już wiemy, staje się paliwem dla społecznych podziałów. A co więcej, okazuje się, że ta sztuczna personalizacja może prowadzić do całkiem realnych problemów zdrowotnych. Mówi się o chorobach informacyjnych. One nie wynikają z samego nadmiaru danych, ale z ich złej organizacji, czyli z tej jednostronności i izolacji, jaką funduje nam bańka. To właśnie ta nienaturalna spójność może generować lęk i poczucie przeciążenia. Skoro ten system jest tak problematyczny, to dlaczego po prostu go nie zmienimy? I tu dochodzimy do kolejnego kluczowego pytania. Dlaczego kryteria filtrowania są tak niejasne i zupełnie poza naszą kontrolą? I to jest fundamentalny problem. Nie wiemy, według jakich zasad algorytm decyduje, co zobaczymy, a czego nie. Nie mamy też żadnych narzędzi, żadnych suwaków, żeby te ustawienia zmienić. Jesteśmy trochę jak pasażerowie w pojeździe, którego kierunku jazdy nie znamy i na który nie mamy wpływu. A co gorsza, złożoność tych systemów jest tak ogromna, że często stają się one takimi czarnymi skrzynkami. To znaczy, że nawet ich twórcy nie są w stanie w pełni wyjaśnić każdego pojedynczego rezultatu. Jak więc mamy kontrolować coś, czego do końca nie rozumieją nawet jego architekci? No dobrze, skoro kontrola techniczna jest praktycznie niemożliwa, to musimy spojrzeć na ten problem z zupełnie innej strony. To prowadzi nas do pytania o etykę. Jaka jest nasza odpowiedzialność w tym nowym, cyfrowym środowisku? Jest taka bardzo ciekawa koncepcja filozofa Luciano Flordiego, nazywana ekologią informacji. Proponuje on, by myśleć o informacji jak o wspólnym środowisku naturalnym, jak o powietrzu czy wodzie. Jest to cenny zasób, który wymaga ochrony. W takim ujęciu każdy z nas staje się odpowiedzialny za informację, które tworzy, konsumuje i udostępnia dalej. Ta tabela, oparta na ramach etycznych zwanych eutyfroniką, czyli analizie moralnej technologii, świetnie pokazuje, jak konkretnie algorytmy mogą naruszać nasze podstawowe prawa. W sferze intymności mamy do czynienia z manipulacją emocjonalną, w sferze prywatności z profilowaniem, które może prowadzić do dyskryminacji, a w sferze powszechnego dostępu zamykają nas właśnie w tych komorach echa.
Warto się zastanowić, które z tych zagrożeń jest dla nas, jako społeczeństwa, najpoważniejsze. I to jest chyba kluczowa zmiana perspektywy. Przestajemy być tylko biernymi konsumentami treści, stajemy się aktywnymi, odpowiedzialnymi uczestnikami, którzy wspólnie muszą dbać o zdrowie naszej wspólnej przestrzeni informacyjnej.
I to jest ostatnie, kluczowe pytanie. W świecie, gdzie niewidzialne algorytmy tak mocno kształtują naszą rzeczywistość, jakie konkretne działania mogą podjąć zwykli użytkownicy, a jakie twórcy tych systemów, żeby to nasze cyfrowe środowisko stało się bardziej sprawiedliwe i otwarte? Z tą myślą warto zostać i dać sobie chwilę na refleksję.